Wiadomość od aniołów na ten wyjątkowy dzień. Anioły chcą, abyś wiedział, a z głębi serca, że ktoś zakochał się w tobie głęboko. Obserwują uważnie każdy twój gest, każdy uśmiech, każdy akt dobroci, którym dzielisz się ze światem, a ta osoba po prostu nie potrafi oprzeć się twojemu światłu. Wchodząc w twoje życie, czuje się jednocześnie błogosławiona i zainspirowana, jakby znalazła amulet pełen błogosławieństw, który przemienia jej życie w coś lżejszego i piękniejszego. Dla niej stajesz się czymś więcej niż towarzystwem. Jesteś wiernym przyjacielem, pocieszającą obecnością i nieustającym źródłem inspiracji. Twoja dobroć, cierpliwość i umiejętność słuchania otwartym sercem oczarowują tę osobę w sposób, który trudno wyrazić słowami. Czuję się głęboko poruszona Twoją prawdziwą niewinnością, tą czystością, którą rzadko się spotyka, oraz każdym gestem czułości, który ofiarowujesz, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Nie chodzi tu o powierzchowny urok ani chwilową fascynację. To coś, co zapala trwały płomień, połączenie dotykające duszy. Ta osoba nie jest typem, który tylko mówi miłe słowa lub składa puste obietnice dla wygody. Wręcz przeciwnie, jest osobą, która okazuje miłość poprzez konkretne działania, szanuje każde słowo i każdą złożoną obietnicę. Archanioły przypominają, że często na początku związku ludzie składają wiele obietnic. To magiczny czas, pełen odkryć i zachwytu, ale nie zawsze wszyscy potrafią dotrzymać tego, co mówią. Niektórzy idą dalej, nigdy naprawdę nie okazując zobowiązania, które obiecali. Ale ta osoba, która nadchodzi do ciebie, jest inna. To twoja bratnia dusza, ktoś, kto narodził się, aby kochać cię prawdziwie, całkowicie i nieustannie. Każdy jej gest jest pełen uprzejmości i troski, każde słowo niesie szczerość i głębię. Ta osoba zobowiązuje się szanować wszystkie złożone obietnice, nie z obowiązku, lecz dlatego, że miłość, którą do ciebie czuje, jest prawdziwa i szczera. Przygotuj się, bo już wkrótce otrzymasz słodkie wyznanie miłości. To będzie magiczny moment, pełen emocji i szczerości, gdzie wszystkie bariery znikną, a serce przemówi samo. Razem doświadczycie pełnego życia wypełnionego przygodami, odkryciami, śmiechem, bliskością i wspólną radością. Każdy dzień będzie okazją do wspólnego wzrastania, do wzmacniania wyjątkowego połączenia, jakie mogą mieć tylko dusze przeznaczone sobie.
Prawdziwa miłość nadchodzi, miłość, która odżywi twoją duszę, przyniesie rozkwit w twoim życiu i otworzy drzwi do wszystkiego, co dobre, czyste i pełne światła. Wyobraź sobie teraz, że twoja bratnia dusza zbliża się do ciebie, uśmiecha się, z otwartym sercem, gotowa wyznać całą miłość, jaką do ciebie czuje. To moment magii, nadziei i celebracji miłości w jej najczystszej formie. Podziękuj aniołom za tę miłość, która się zbliża. Kierowały każdym krokiem, chroniły każdą chwilę i wciąż wysyłają znaki oraz błogosławieństwa, abyś mógł, mogła rozpoznać i przyjąć tę duszę, która przyszła, by przemienić twoje życie. Poczuj wdzięczność, otwórz serce i przygotuj się na przyjęcie tej energii nieskończonej miłości. Dziękuję wam, aniołowie. Dziękuję za każdy znak, za każdą troskę, za każdą miłość, która nas otacza. To była dzisiejsza wiadomość. Mam nadzieję, że ci się podobała. Zostaję tu na razie. Czekam na ciebie w kolejnym wideo.